Hello, tu Dran, a to moje drankokoro. Słuchajcie, jest jeszcze wielka paczucha. Hanami Box od STICKII. Bardzo dziwną jego trasą kurierską przebył. Tracking się urywa, ale jest. Tere. Guys, tutaj jest więcej rzeczy. STICKII. Są naklejeczki, które sobie wybrałam, ponieważ była promka. Jest jeden cute pack, którego domówiłam. Ojejciu. Wii. Proszę nas tagować. A będę, a tak będzie właśnie. I tere, słuchajcie, jest Hanami Box. Ej, on jest tak jakoś, o, zawinion. Dobra. Jezu, sama szkatuła powala. Dobrze, że już nie pamiętam, ile to kosztowało. Proszę mi nie przypominać w komentarzach. Ech. Rozpakuję to, chociaż z tego plastiku. Tu połyskująca sakura, tutaj ten. Glorious! Zaraz się dobiorę do niego, ale najpierw zobaczmy, co ja żech jeszcze zamawiała. Odkleić to da się? Da się, wiedzą co dobre. Takie pojedyncze bloczki nazamawiała żech, ale fikuśne, słuchajcie, tego papieru to jeszcze nie miałam tutaj. Jest jakby ręcznie robiony, tłoczony, jak taka trochę... A, o, ojej. Natomiast wcale nie jest gruby. Ale szokłam. Spodziewałam się, że będzie taki gruby jak tapeta, a tymczasem jest to washi. To się wytnie. Albo i nie. I są słodkie, a to są kotki, które są chlebkiem, albo króliki, które są bułką. Ech, cudne. Drugi, który wybrałam, to taki vintage'owy, trochę retro style. Jest, są imbryczki, herbatki i różne rzeczy. Jest ich trzydzieści jeden i można sobie zrobić cały miesiąc z herbatkami. Śliczne. Tu z kolei jest... O, panie, źle się odparło. Jo, ten papier jest troszeczkę gorszy do odklejania. Czy uda mi się? Nie, nie udaje mi się, ale przypał. No wymagają trochę większej uwagi, żeby to odkleić, widzę. Kurde, chciałabym, chciałabym osiągnąć sukces. Nie mogę osiągnąć sukcesu. Nic to, nie wiem, czy to dlatego, że jakiś starszy pak i one tak mają po czasie, czy po prostu tak się ucięło. Zobaczymy, ale to jest dosyć niespotykane, jeśli chodzi o jakość STICKII. Jest taki kiciok. O. Super słodki, wygląda jak Z animu. Magiczny kiciuk. Papier jest niepowlekany, mat. Ale druk mimo wszystko jest ciągle bardzo wyraźny i brawo STICKII, że umiecie. Dalej na takim washi jakbym papierze są kotki, które są mleczkami. <laughs> Mleczkami, pićkami i innymi cudnymi rzeczami. Będą pasować gdzie bądź do żurnala z pewnością. Taka sweetaśna pasteloza, taki kiddie style bardzo, też mi się podoba. Na takim delikatnym papierze washi. Ledwo widać te postaci, ale zaświadczam, że są bardzo cute. Yes. I ostatnie to są króliczki i kotki, które są doniczkami. <laughs> Między innymi. Bardzo uroczo narysowane, które też mają na ilustracji jakby taką akwarelową teksturkę. Takie rzeczy na, kupiłam w promocji. To lepiej, żeby działało, bo będę zła. Takie bloczki. I jeden cute pack. Kafejka ptaszkowa. Jej, co tu się znajduje? Tu są chyba karteluchy albo fiszki. Nie, to taki mini notesik jest. O, ale on się zapiekł. Słuchajcie, zapiekł się wielce, ale nadal da się go oswobodzić. Tutaj są papuszki w burgery i we fryteczki. Bardzo randomowy wzór, ale trochę się z niego sypie. Cute! Jest szyty, słuchajcie. Co byście zrobili w takim małym notesiku? Przyjmuję propozycję. Let's go. Dalsze rzeczy. Co tu mamy? Tu jest, ojej, spinacz. Mniemam. Tylko jak ja bym go umiała zapiąć, to byłoby super. Mamy to. Kafe. Tej ich spinach game jest tak silna, że brakuje mi słów. I jest jeszcze naklejusia. Taki haftowany paczyk z ptasiorkiem w kubeczku. Yes. I mała papeteria, ale są fajne rzeczy. Totalnie nie żałuję, że zamówiłam ten. Ostatnich nie ma akurat takich fajnych rzeczy. O co chodzi? Są dwie kopertki, słuchajcie, cutne, aż mi po prostu mózg paruje. Jest ptaszek, który robi burp, bo się najadł ciastka. I tu masz menu. I jest też, to jest taki low res, nie? Taka ziarnistość szczególnie fajnie dobrali. I, i tutaj jest kafejka i tu można napisać. Ten low res jest, wydaje mi się, że z, z, zaplanowany, prawda? I A, wszystko mi poleciało z wrażenia. Ach. Jedzonka, ptaszki i, i naklejeczki My One Weakness. O, trochę takich przeźroczystawych. Zacznijmy od tego spodniego. Co to jest? Są takie niebieskie. Uuu, taki wzór jest. Bułeczki, jakieś takie rzeczy. Złota folia. No ciekawe, może na Easter się przyda. Takie jajucha czy coś. O, ho, ho. Są to papuszki, które są deserami. <laughs> A ta jeździ na deskorolce, ale chill. A ta jest chlebkiem. Ostatnio był też pak, który był podobnie zaprojektowany, czyli na takiej przejrzystej folii, a dookoła matowy druk. Takie papunie. I są też, aha, ryżowce. Aha. I takie te są. Super słodka, duża ilość różnych naraz ptaszków uroczych. Sweet. Check it out. Tu jest cała ta kafejka. Jest menu. Są słodkie inne ptasiory, co zajadają albo gotują. Dalej mamy takie washi stripsy. I są ptasiorki, które są deserami. I są też insze desery i bubble tea i takie gofry. O, gofry są. I więcej z tej serii. Większe są te naklejuchy deserowymi kuciakami. Kuciak na lodach truskawkowych. Kuciak na deserze maczowym. Kuciak w frappuccino. A, maczowym. Sweet to jest blob. Yo, no to powiem, że jestem naklejkowo obłowiona. I tutaj tym razem sześć arkuszy naklejkowych, ale rozumiem, że było dużo innych ciekawych rzeczy dorzuconych, więc nie jestem zła. I sześć takich. Dobra, przejdźmy do gwoździa programu. Ten, ten, ten. Hanami Box. Takiż on jest urody. Z tyłu urocze napisane. Zapinany pięknie. Szkatuła dobroci, słuchajcie. Uch, od czego zacząć? Nie, ja bym tak sobie jeszcze się popatrzyła na to. <laughs> Okej. Muszę to schować, bo nie będzie ostrości. Hanami Special Edition. Albumik. Generalnie STICKII sprzedaje też swoje obrandowane segregatorki na naklejki, sobie je wrzucać, ale tutaj jest taki maluszek z glitterową tą. I co? I to działa i tu można coś włożyć bez kitu. No nie. <gasps> Albumik na naklejasy.
That's so girly. I macie jeszcze taki sakurowy klasp. No, moja sześciolatka krzyczy <laughs> wewnętrzna. Krzyczy z radości. Jest super słodki kawałek plastiku. Uwielbiam go już. Dalej. Mm. Jest badżyk, jest pin. O, no takie dwa. Słuchajcie, ciężkość. Ciężkość. Wykonany uroczo. Sakurowe, pingwinkowe lody. Czy jest ktoś, kto nie lubi badżyków? Nie wiem. Wiem, że są ludzie, którzy lubią je trochę przerażająco bardziej niż ja, aczkolwiek no śliczny jest. Śliczny róż. Zastanowię się, gdzie go przypiąć. Pewnie do jakiegoś piórnika. Hehe. Dalej. Cóż to jest? Memo holder. Niby pokazywali te wszystkie rzeczy, ale ja starałam się nie patrzeć. E, łe. Tutaj go można za coś zaczepić. A on jest zaklejony, dobra. Eee, pyp. Z drugiej strony też jest zaklejony. Mhm. W takie wpłatki sakury są spinacze i można je na przykład postawić. Och! Tak, postawiłam poza kamerą i stoi tak. Widzicie? Taki spinacz w formie płatków sakury, który można postawić karteczkę i ona stoi i przypomina. I w takim pięknym opakowanku. Aż się nie chce ich wyciągać stąd, prawda? Taka trzecia rzecz śliczna. Uch! Cała masa washi. Wszystkie są zrobione dla STICKII, o czym świadczy to w środku. Napis. Wow. Eee, to taka taśma grubaśna jest. Nie jest bardzo washi. Aż chce mi się zasłoczować na papierze. Poczynię to pewnie w tym, w Happy Mail jakimś rozpakowanku. W sensie w kreatywniku, ale pokażmy je wszystkie. Taki pinkowo-niebieski pastel z złotą taśmą. Ciekawe jak z trwałością przylepności tej taśmy i tym, jak się właśnie jawi na papierze. Tu jest w ogóle jakieś szaleństwo z folią. Mm-hmm. Ona jest przyklejalna, ale nie na rolce. Jest podklejona plastikiem, od którego można go odkleić, ale nie klei się do siebie, co by pewnie ochronić ten piękny nadruk. No i są to te pingwinki cudne. Takiej taśmy to ja jeszcze nie miałam. Wiem, że są popularne. Ostatnio wyszła nowość taśma soda, czyli też taka plasticzana, ponoć recyklowana, ale kiwie. I czekam, aż w jakimś boksie <laughs> się pojawi, tak czy nie, bo nowość i chcę ją zobaczyć, halo. I jest tutaj Taśma, taśma, nieprzylepna sama z siebie. Trzeba ją poodklejać. Taka sakura. Widzicie? Odklejowuje się. Na rolce wygląda super. Mam nadzieję, że na papierze tudzież również. I ostatnia, och, taki fioletowy jest. Mm, mm, mm. Ta najbardziej jest klasycznie waszowa. Aczkolwiek mam wrażenie, że też nie klei się szczególnie mocno pod spodu. Tutaj jak ją rozwijam, to się mocno rozjaśnia, ale sama w sobie jest... O, może tak widać, kiedy światło nie pada. Co wy na to? Byle się tylko trzymała papieru, to jest my one fear, że może ich manufaktura nie była dość jakościowa, ale nadruk śliczny, wzory tudzież piękne. I do onych washów jest coś takiego, słuchajcie. Washi Tape Traveler. STICKII ma też swoją kolekcję takich torebusiek ślicznych na właśnie stationery on the go, gdzie możesz zabrać jakieś swoje kolekcje naklejek, zeszytów i wszystko to pięknie wygląda, ale jest drogie. Wow, wow, wow. I tu jest ich logo i tu jest szyty taki. I jest to uroczy organizerek przenośny na washi i tu masz z tyłu szybkę, żeby było widać, co jest w środku. I możesz sobie te piękne taśmy wziąć i zapakować. I oni ci zostawili tą przyjemność zrobienia tego samemu. Good guys. W środku widać, co jest w środku. Super cute. To nie wszystko natomiast, słuchajcie, jest super cheesy. Yo, pisadełko z sakurowym mieszadełkiem. Słuchajcie, jak ja coś takiego widzę, to już jest, już wiosna nadeszła. Potęgo sakury działaj. Trochę taki właśnie jest taki flimsy, ale dlatego, że się go wyskręca. Ale jak on pisze, sprawdźmy. Oj, musi się rozpisać. I bardzo musi się rozpisać. Jakość tragiczna. <laughs> Tak zaraz po obczajeniu. Jest to najgorszy długopis, którym pisałam od dawna, bo nie zadaje się z takimi, patrzcie, i są i kropki, i, i nierówno, i masakra. Ale słuchajcie, jest piękny. Ja bym go najchętniej otworzyła i wymieniła. Ciekawe, czy taki zamysł, żeby on był taki dziadowski, czy to mi się trafił jakiś, ale podejrzewam, że on wiele lepszy być nie może. Kolor jest niesamowity, bo nie wiem, czy jest czarny, czy granatowy. I not in a good way. <laughs> Więc taka straszna rzecz, ale śliczna. W takim kiczowatym znaczeniu. Hanami Paperclip. Uff, obłędnie. Kawaii. Słuchajcie. Stationery Selection. Proszę się nie obrażać. Sakura nie obraża. Yo. Mam nadzieję, że jak taki spinacz zapnę na swojej, swojej hobonici, to od razu milion mm, polubień. Proszę. <laughs> Bo inaczej reklamacja. To nie koniec, guys. There's more. Naklejuchy takich osobno pakowane są. Ojej, u, fajnie. Mm. Ależ, ależ hrabio, dlaczego one są tak pakowane osobno? Słuchajcie. Jest więcej onych pingwinków. Sakura Desert. So precious, że jest jeszcze więcej tego tutaj. I pa plastiku w sensie. Widać? Widać. Są wypukłe naklejki. I'm not even mad. Mam ochotę sobie je od razu przykleić na telefon. Niech mnie ktoś powstrzyma. I wzory są odwrócone, tak żeby nie było szkoda, że sobie jeden zużyliśmy. Mamy zawsze drugi. Och, cóż za pasteloza, słuchajcie. No marzenie. Takie hanami na cieniutkim takim papierku, że prawie są ledwo widoczne, gdzie to odklejać. Notesik i jest kejki. I więcej notesików, i wachlarz, i sakury, i więcej sakur, i są kosmetyki, i są lody sakurowe, i obłęd. To nie wszystko, są jeszcze Shiba Inu z deserkami maczowymi i jest na takim fajnym, tym gładkim papierze, którego ostatnio zachwalałam. Z tyłu folia, po-, powlekany taką kredą jakby, o, powiedzieliby specjaliści. Pozdrawiam specjalistów. No przyklejałabym i to uczynię. Niechybnie. Dobra, trzy takie słodkie naklejuchy. Jest i saszeta. Ojejku, so cute. Z tyłu są wzory co z naklejek. I tu można wpakować sobie co bądź. Na przykład maseczkę. Czy nam zmieszczą się naklejki? No oczywiście, że się zmieszczą. Więc można tutaj trzymać sakurowe naklejki. I to nie wszystko. Uff, ale już ostatnia rzecz. Jest notes, ładnie nadrukowany. W folię jest on zapakowany. I on jest grubaśny. Słuchajcie, spodziewałam się, że tu będzie taki zwykły zeszycik, taki nie, nie gruby, a on... Jak go teraz otworzyć, żeby nie naruszyć kia?
Złota folia. Taki aksamit. Tu jest szyty i klejony w jednym. Okładka gruba. Taki gruby karton. W środku nie jest zadrukowany. I jest taki notes i on na płasko leci. Śliczny. Jest deserek i jest napisane, co się w nim zawiera. Ja mam ochotę zrobić sobie tutaj słocze washi, ale ostatnio robiłam w zeszycie i on mi średnio wyszedł, ten słocze washi, tak żeby całą kolekcję tutaj przyklejać. Ale może tym razem w takim zeszycie, co wy na to? Co wy byście zrobili? Piknikowy journal, z tym, że nie ma pikników. Hmm. Dobra, takie rzeczy, słuchajcie. Jest wątpliwej jakości długopis. Są przepięknej urody naklejuchy. Plastikowa saszetka na naklejuchy albo maseczka, albo co bądź. Spinacze sakurowe. Super sweet badżyk. Spinacze eksponujące karteczki. Szaleństwo w postaci pojemniczka na washi i wesołych ich taśm. Sztuk aż pięć. Jakość, duży znak zapytania. I najsłodszy albumik na naklejki świata z breloczkiem. W takim pięknym boksie się nastarali. I co, podobają wam się wzory? Mi podobają się ich urocze wzory zaiste. Jestem prostą kobietą. Widzę sakurę, cieszę się. Takie rzeczy były w Hanami Boxie od STICKII. STICKII Delivers. Propsuję! No to do następnego rozpakowanka STICKII. Myślę, że szybko się od nich nie uwolnię, więc jeśli wam się podobało, to lajkujta, subskrybujta, klikajta dzwonki, wszystko. <laughs> Będę dla was rozpakowywać i objaśniać sakurowe japońskie stationery. Dzięki za oglądanko. Pa!